Siemka widzowie, dzisiaj wam pokażę najlepszy sposób na zarobek na anarchia kropka G G. Jest to połączenie czterech sposobów na zarobek, ale bardzo, to jest bardzo dobre połączenie. Dobra, więc przechodząc do filmu. Pier-, pierwszym sposobem, który musicie na pewno ogarnąć, są villagerowie. Trochę są drodzy, ale uwierzcie, opłaca się. Drugie, co musicie zrobić, to ekspiarka, stoniarka, nie wiem, jak to się nazywa tak normalnie, różne nazwy. Trzecim sposobem, jakby może nie sposobem, połączeniem, to jest dripstoniarka, ale to, to nie musi być jakaś duża, to może być nawet mała, żeby produkowała na przykład cztery staki dripów i wy to sprzedajecie na rynku. Ale później do, do tego wrócimy. I czwartym sposobem na zarobek, na zarobek jest drzewkarka. I najlepiej jakbyście na przykład zrobili taką bazę, jak tu mam. No ona jest trochę zniszczona, ale funkcjonalna. Na przykład tu macie bazę, a u góry na przykład jest drzewkarka, kopiecie se i najlepiej mieć villagerów, no ja tu jednego straciłem, ale najlepiej mieć villagerów z tą ofertą, bo to jest po prostu najlepiej, bo kulka gliny nie jest jakaś trudna do zdobycia, ja tego w szalkrach mam pełno. To sobie mogę pokazać, proszę. I musicie mieć też albo ten sprzedaje banery i obrazy. To jest po prostu kluczowe. I tak, po prostu bierzecie z te kulki gliny, czy to nie wiem, jak to się nazywa. Czerwone na emeraldy. To mam dwa. Możecie najpierw od dwóch zacząć. O, gliny mi zabrakło. Tak się też zdarza. No dobra, jak sobie już przerobimy. Tu mamy trzydzieści dwa, szesnaście emeraldów z jednego wychodzi. No i mamy tu tego, gdzie nam sprzedaje banery i obrazy. No i nie wiem, kupujemy sobie na przykład obrazy, proszę, wyczerpane, kupujemy banery też. No i mamy i to po prostu zbieracie i strzelacie. Najlepiej jest na przykład pozbierać materiał do tego, kupić to od razu, schować gdzieś do shulkera, albo jak macie już tego dużo, to wystawić. Później sobie idziecie na dripstoniarkę. Ja mam anarchiczny kilof, ale obojętnie jakim kilofem tu będziecie kopać, tylko anarchicznym jest po prostu szybciej. No, tu mi się creeper zrespił.
Się pokładam, dobra. I sobie robicie takie pasy. No dripstoniarkę to, to wiadomo jak zrobić. Kopiecie se. Macie na przykład, nie wiem, trzy cztery staki. Wystawiacie sobie to na rynek szesnaście po czterdzieści dziewięć. No i już macie ze staka dwieście dolarów. Jak na farmiście, to cały czas wystawiajcie. A jeszcze nie wspomniałem o obsydianie. Właśnie jak sobie wystawicie te dripstone, będziecie cały czas wystawiać, to warto sobie na przykład pójść w podziemie i na przykład poszukać sobie obsydianu. No można na, nawet na powierzchni tylko. Jest bardzo większa szansa, że kogoś znajdziecie i was zabije. No i kopiecie sobie obsydian, wystawicie dripy. Za staka obsydian jest jakieś pięćset dolarów. Anarchiczny kilof nie musicie mieć, ale jak chcecie, to sobie to kupcie szybciej, to będzie po prostu się kopało. A później sobie po prostu idziecie na drzewkarkę. No wiadomo, możecie też obsydian cały czas kopać, ale to połączenie jest po prostu bardzo fajne. No i na przykład na drzewkarkę sobie idziecie, możecie kolejnego villagera, ten co za patyki daje emeraldy. Tu był, no tu. No i resztę na przykład połowę sprzedać, połowę zostawić, przerobić na patyki. To ja tak samo jest, tak robię. Gdzie ja mam w ogóle shulker? O, proszę. Tu jest drewno. O, tylko ja mam trochę syf wokół. Hmm, hmm, czyszczę sobie to, dobra. Tak, po prostu przemy, przebie, przerabiamy sobie to na patyki. Tego przez już już, no i sobie wymieniacie. Tak, mylą mi się villagerowie. Nie wiem, z tego chyba można dostać też szesnaście. Z każdego villagera dostaniecie na pewno szesnaście i to jest pewne. No. szesnaście emeraldów za każdą ofertę, jakby co tu się wymienia. Bo pióra też są. Jak widzicie, też ta, ten sposób jest bardzo O P, bo ja już czterdzieści koła, a dopiero jeden dzień tak robię, ale bazę już miałem ogarniętą i villagerów też, więc trochę sobie pomogłem. Nie wiem, mogę zrobić jakąś serię na przykład, gdzie zdobywam milion dolarów albo pół miliona. Po prostu jak, może zróbmy tak, jak będzie dziesięć lajków, to robimy serię z pół miliona albo milion muszę zdobyć, a jak będzie na przykład dwadzieścia łapek, to, to dwa miliony. No, trochę trudno będzie, ale czego się nie robi dla widzów. Dobra, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Też właśnie chciałem wam przypomnieć, że ruszyła rekrutacja do klanu O P pięćdziesiąt pięć. Nie trzeba na razie płacić, bo rozwijamy się. Mamy dużo baz. Mamy aktualnie trzy bazy na stanie. Dużo na pewno zarobicie, jak będziecie z nami w klanie. Też mamy różne trapy, ale to już na Discordzie. Narka.